Melonów.
Pochrzaniło was? Gdzie? Powiedzcie gdzie? Chowam te pieniądze. Jurek Owsiak, gdzie je mam?
Chodzi o należące do Owsiaka spółki Mrówka Cała i Złoty Melon, który sprzedaje między innymi gadżety WOŚP i organizuje szkolenia komercyjne dla firm.
Zróbcie coś dla innych. Wtedy macie.
Zdaniem Wielguckiego służą one do wyprowadzania pieniędzy z fundacji. Podczas procesu bloger domagał się ujawnienia ksiąg rachunkowych. Bezskutecznie.
Informacja do ludzi ciągle idzie taka, że każda złotówka z puszki została przekazana na sprzęt. To jest kłamstwo. I to kłamstwo opierające się o kwoty wielomilionowe. Kilkadziesiąt milionów do spółki Złoty Melon, około trzech milionów do, do kieszeni prywatnej Jerzego Owsiaka.
Czy w orkiestrze nie wszystkie instrumenty grają czysto? Jerzy Owsiak nie chce ujawniać ksiąg rachunkowych, nie chce też rozmawiać z mediami, które zadają niewygodne dla niego pytania.
Ja bardzo przepraszam.
Czy jest ktoś, kto mógłby panów przeprosić, że ja chcę posłuchać?
Panowie, no słyszycie, no bądźcie
Tak, już bardzo,
Czy mógłby pan,
grzeczni.
bardzo, bardzo Państwu dzisiaj
Jedno tylko pytanie, jedna krótka odpowiedź.
mógłby pan prosić?
Czy pan
Ale proszę pana.